Cześć, jestem Szarik.
Ja Luna.
No, to jest nasz vlog.
Ym, dzisiejszy vlog będzie o tym, żeby jeść warzywa. Prawda, Szarik?
Oczywiście to jest jakaś bójda, szmery bajery.
Nieprawda!
No co mnie bijesz?
O, nieprawda!
Kobieto, uspokój się.
Warzywa trzeba jeść, bo wtedy będziesz miał ładne ząbki. <laughs> Będziesz miał
Cuksy.
cuksy. Nie ma cukru. No owszem, można zjeść czasem takie cuksy, ale po warzywkach.
A, co ty masz z tymi warzywami, kobieto?
No bo trzeba jeść warzywa, będziesz zdrowy.
Jakoś nie jem warzyw i jestem zdrowy.
To na pewno.
Co, sugerujesz, że jestem chory?
Aha, umysłowo. <laughs> Au. To jak beka z dziadu głupi.
To po cukierkach!
No to właśnie, dlatego się nie je cukierków, nie?
Ale to śmieszne.
<laughs> Tak,
Minuta ciszy dla cuksów.
dla warzyw.
Padaj.
Warzyw, stary.
Au! Dziewczyna mnie pobiła! Chłopaki, to było na podstawie filmu, nie oglądajcie tego.
Nieprawda. Nie warzywa.
Au!
Au!
Co robisz, kobieto?
To ty we mnie wpadłeś, dobra. Yy, nie słuchajcie.
Ej, ym, no to teraz może pokażemy, jak to się dzieje, co nie, jak dzieciaki na lekcji słuchają panią, jak ta nawija o zdrowych warzywach.
No. Dobra, pokażmy ten filmik.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzieci. Dzisiaj będziemy mówić o warzywach. Wiecie, jakie warzywa są bardzo takie, ała, <laughs> przepraszam, takie zdrowe. Trzeba bardzo, no, trzeba dużo jeść warzyw i owoców, ale teraz mówimy o owocach. No więc dzieci, kto jadł ostatnio jabłko, no matko, jabłko, matko,
Ja! Ja! Wie pani kiedy?
kiedy?
Trzy lata temu. Duże to, nie?
Marchewkę. Dobra. A kto jadł cukierki ostatnio?
Ja!
Kiedy?
Minutę temu.
Matko! A ty, Luna? Oczywiście, że ja jadłam warzywa. Nawet dzisiaj przyniosłam sobie marcheweczkę do szkoły. Bardzo ładnie, dostajesz szóstkę, a ty jedynka. Eee...
O to! Wie pani! Sprawa, co ja noszę w śniadaniówce.
To prawda, mam trochę A D H D przez kole, ale nie.
Widać.
Mm. A ty żresz same warzywa i to jesteś brzydka dalej.
Ładna jesteś panią! On powiedział, że jesteś brzydka.
<laughs>
Jesteś brzydki.
Cześć pani! To,
Widzicie, jaki z niego głupek?
to nie było Zrobiłaś ze mnie debila!
Nie przerywaj mi!
Debilka, debila!
<laughs> Ja dlatego ten filmik puściłam. A!
Bo teraz coś o Lunie. Mm.
No to mów, no, mów.
<coughs> Nie warzywa, te marchewki, dlatego jest taka brązowa, za dużo mam karotenu w głowie.
A ty jesteś brązowszy ode mnie.
To co?
<laughs> Zesrał się krowa na ciebie.
Bo chodzę w solarium!
<laughs> A! Do solarium.
Tak.
Mózg spaliłeś. <laughs> Bateria ci się wyczerpała.
Może i tak. A ty masz marchewkę zamiast mózgu.
E, ale marchewka przynajmniej soczysta. <laughs>
Pójdziesz mi i, i, i świntuszku.
O ty świnio. <laughs> Au!
Dobra, mam jej dość.
On jest głupi! Wow.
Przywraca się sama, to wszystko tej cebuli.
Nieprawda! Ja nie jem cebuli, ja jem marchewkę!
Uuu! Przyznała się, że nie je warzyw. I co?
No bo tylko cebuli nie jem.
A buraczki.
Jem, bardzo dobre są.
A zozole?
Nie.
Zozole są przepyszne. I cola, i Pepsi.
Dobra, a to debil i was nie patrzy na niego.
Mm. A za nami jest debilny plakat.
Bardzo piękny jest ten plakat.
Co? Nie, dobra, ty nie jesteś piękna, cofam.
Jedz warzywa, będziesz zdrowy.
Boże, takie debilstwa w naszym programie pokazujemy.
Co jest debilstwem? Ten plakat jest bardzo ładny, odczep się ode mnie! <laughs> Nie podchodź skup się!
Czujesz tę kolę?
Nie podchodź skup się!
Czujesz ten zapach, czujesz?
Zesrałeś się.
Nieprawda, bo stwierdziałam się cukierkami.
Jaki żal.
Bo ja tu jestem od debilizmu, a ona jest od y, udawania głupa.
No, jesteś debilem. Ej, no co to powiedziałeś?
A ty jesteś głupiem.
No fajnie.
No super, wiesz?
No fajnie.
Idealna para. Łe! Dobra, cofam to.
No a Piotr się całowałem ze swoją kitty. I ona powiedziała, że ci się nie spaszczę.
W odcinku to się z tobą całowałem, Mondralu.
No to teraz...
Ale, ale w następnym odcinku mnie zdradziłeś mnie.
No, a to tylko film.
No właśnie, ty jesteś moim bratem, nie powinieneś mnie całować. Ble.
Całowałem cię w policzek, debilko.
Nieprawda! A tak, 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 tak!
Nieprawda! No to może teraz pokażemy jakieś scenki zza kulis.
Nie!
A, no co ja
O nie, bo oni tam robią makijaże, nie?
Ale ty jesteś wnerwiająca. Jezu Boże, dlaczego ja mam tego
Haha. <laughs> Kłaczek.
Wiem, ona ma A D H D. No co?
Kłaczek.
No to co im pokażemy teraz?
Yy, może jakieś coś o owocach teraz?
To ja zarapuję. Jedzcie zdrowe warzywa. A po co ja mówię? <laughs> Jedzcie zozole. Ja nie, ja piję um, pipi.
Nie,
Dobra, nie chciałam tego powiedzieć.
zamknij się. Yy, pamiętajcie, jedzcie owoce i warzywa, a będziecie...
I zozole, i czekoladę, i kole.
Zamknij się! Teraz ja mówię. Jedzcie owoce i warzywa, to będziecie zdrowi i energiczni. Pa!
Nie słuchajcie debilki.
Padaj, to koniec! Nie chcę mi jego słuchać. No liżesz ten papier.